Zadanie numer 1, które będą musieli Państwo wykonać na placu manewrowym, polega na sprawdzeniu stanu technicznego podstawowych elementów pojazdów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo ruchu drogowego oraz na przygotowaniu się do jazdy. Po wywołaniu Państwa przez egzaminatora udajecie się wraz z nim do pojazdu egzaminacyjnego. Zajmujecie stanowisko za kierownicą, ale zanim rozpocznie się zadanie numer 1, egzaminator musi spełnić wymogi formalne egzaminu, czyli prosi o włączenie tzw. zapłonu w samochodzie i po krótkiej chwili uruchamiają się urządzenia rejestrujące przebieg egzaminu, czyli kamery. Po tym egzaminator przedstawia się i prosi o dokument tożsamości. Może to być oczywiście dowód osobisty, paszport albo karta pobytu oraz sprawdza ograniczenia skorzystania z uprawnień prawa jazdy, czy na przykład mamy jeździć w okularach, soczewkach, czy na przykład w aparacie słuchowym. Po potwierdzeniu tożsamości egzaminator pyta się, czy zasady egzaminu są zrozumiałe, a następnie informuje, co system komputerowy wylosował w zadaniu numer 1.
Po wykonaniu, podkreślam, częściowo zadania numer 1, egzaminator ustawia pojazd w polu zatrzymania na pasie ruchu i informuje, by przygotować się do jazdy. Podczas przygotowania się do jazdy bardzo ważna jest wbrew pozorom kolejność wykonywania czynności, czyli po pierwsze ustawienie fotela w trzech płaszczyznach. Można również ustawić kolumnę kierownicy. Po drugie, prawidłowe ustawienie lusterek zewnętrznych, tak by widzieć lewy i prawy bok pojazdu i obszar przestrzeni za pojazdem oraz lusterko wewnętrzne, tak by była widoczna tylna szyba i obszar za pojazdem. Po trzecie, zapięcie pasów bezpieczeństwa i po czwarte, upewnienie się, czy drzwi w pojeździe są zamknięte. I na tym kończy się zadanie numer 1. A teraz przejdźmy do szczegółowego omówienia tak zwanej obsługi pojazdu, czyli na wskazaniu wszystkich świateł zewnętrznych w pojeździe oraz na wskazaniu zbiorników z płynami eksploatacyjnymi pod pokrywą silnika. Zaczynamy od świateł. Działanie świateł pozycyjnych. Na przełączniku przekręcamy dwa razy. Są to dwa białe małe punkty świetlne świecące się z przodu pojazdu i dwa czerwone punkty świetlne świecące się z tyłu pojazdu. Działanie świateł mijania. Na przełączniku przekręcamy trzy razy. Są to dwa białe duże punkty świetlne świecące tylko z przodu pojazdu. Działanie świateł drogowych. Na przełączniku przekręcamy trzy razy, włączamy światła mijania, a następnie przełącznik odpychamy od kierownicy. Są to dwa bardzo duże, mocne białe punkty świetlne, świecące tylko z przodu pojazdu.
Działanie świateł przeciwmgłowych tylnych. Na przełączniku przekręcamy 3 razy, włączamy światła mijania, a następnie na przełączniku włączamy światła przeciwmgłowe tylne. Jest to jeden punkt świetlny barwy czerwonej świecący się z tyłu pojazdu na zderzaku, tym razem po lewej stronie. Działanie świateł kierunkowskazów. Podczas sprawdzania świateł kierunkowskazów prawego i lewego należy włączyć kierunkowskaz przełącznikiem. Są to 3 punkty świetlne barwy pomarańczowej migające z przodu pojazdu na lusterku i z tyłu pojazdu. Działanie świateł awaryjnych. Sprawdzając działania tych świateł, wciskamy na pulpicie przycisk fizyczny. Są to 6 migających punktów świetlnych barwy pomarańczowej, czyli jednocześnie migają lewy i prawy kierunkowskaz. Działanie świateł hamowania stop. Jeżeli system komputerowy wylosował dla Państwa działanie świateł hamowania stop, na egzaminie należy wcisnąć hamulec nożny, a następnie poprosić egzaminatora, by potwierdził sprawność działania tych świateł. Działanie świateł cofania. Podczas wskazania tego światła należy wcześniej wbić bieg wsteczny. Jest to jeden punkt świetlny biały świecący się z tyłu pojazdu na zderzaku po prawej stronie. Przejdźmy teraz do omówienia płynów eksploatacyjnych w pojeździe. System komputerowy wylosował dla Państwa poziom oleju w silniku. Na egzaminie mamy wskazać, gdzie znajduje się przyrząd do sprawdzania oleju. Egzaminator może dodatkowo zapytać się, w jaki sposób sprawdza się, więc odpowiadamy, że poziom oleju sprawdzamy zawsze na odstanym, chłodnym silniku i na równej nawierzchni. Oczywiście słownie omawiamy, że powinniśmy wyciągnąć wskaźnik, przetrzeć chusteczką, ponownie włożyć, wyciągnąć, a następnie stan na wskaźniku powinien zawierać się między minimum a maksimum. Oczywiście nie jest to obowiązkowe do pokazania na egzaminie, ale powinniśmy wiedzieć, gdzie również znajduje się wlew do oleju. Jeżeli system komputerowy wylosował dla Państwa poziom płynu chłodzącego, to należy wskazać, gdzie znajduje się zbiornik płynu chłodzącego, a na pytanie, jaki powinien być stan prawidłowy, odpowiadamy, że płyn w zbiorniku powinien zawierać się między minimum a maksimum. Sprawdzamy i mówimy, że jest prawidłowy. Natomiast jeżeli zostanie wylosowany poziom płynu hamulcowego, również należy wskazać, gdzie znajduje się zbiornik, a na pytanie egzaminatora, jaki powinien być stan prawidłowy, odpowiadamy, że płyn w zbiorniku powinien zawierać się między minimum a maksimum. Sprawdzamy i mówimy, że jest prawidłowy. Gdy system komputerowy wylosował dla Państwa obecność płynu w zbiornikach spryskiwaczy, możemy otworzyć korek od zbiornika, a następnie po ocenie wzrokowej, czy znajduje się płyn, odpowiadamy, że jest uzupełniony lub pełny. Jeżeli zostanie Państwu wylosowany tzw. sygnał dźwiękowy, należy wcisnąć logo trąbki na kole kierownicy.
Podczas wykonywania zadania numer 1, czy na kursie prawa jazdy, czy na egzaminie, zdarza się Państwu, że nieraz są kłopoty z odbezpieczeniem pokrywy silnika, czy na błędnym wskazaniu płynu eksploatacyjnego, a dokładniej zbiornika z płynem. Niestety, ale również z obserwacji widać przede wszystkim na kursach, czy już na samym egzaminie, jak chaotycznie zaczynamy przygotowywać się do jazdy. Również, co często się widzi i niestety co najgorsze, to sposób ustawienia lusterek na linię pasa ruchu, a nie do jazdy w ruchu drogowym. Proszę pamiętać, że jednym z kluczowych momentów zwiększających szanse na końcowy sukces prawidłowego wykonania zadania jazdy pasem ruchu do przodu i do tyłu jest wyrobienie pewnego automatyzmu, czyli na skrupulatnym, dokładnym wykonywaniu po kolei wszystkich czynności związanych z prawidłowym przygotowaniem się do jazdy w ruchu drogowym.